Witajcie kochani, zapraszam Was na czytanie dla znaku Koziorożca na wrzesień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dla koziorożców wrzesień to miesiąc wychodzenia ze swojego umysłu poprzez zasięganie opinii, konsultacji, przeprowadzanie ważnych rozmów z bliskimi osobami, wspólne rozwiązywanie problemów i nabieranie do nich odpowiedniego dystansu. W ten sposób macie szansę w najbliższych tygodniach odkryć to, co nowe, niedostrzegane dotąd wartości. Dostaniecie szansę wyjścia poza swoje schematy, znalezienia kompromisu, odprężenia się. Dla części z Was to odejście z szóstki mieczy przy piątce buław może oznaczać um, otwarcie się na poszukiwanie nowego obiektu uczuć e, lub też rzucenie się w wir wyzwań, jakie ześle Wam los. Piątka buław to tutaj również radosna, twórcza transformacja, wychodzenie z mroku do światła. Zobaczcie, łódź z szóstki mieczy wypływa na spokojne wody, podąża w stronę jasności. Tak samo i Wy, kochani, we wrześniu możecie ruszyć w nowe, możecie dać się ponieść koniecznym zmianom. Piątka buław, piątka to zmiana, buławy to działanie, namiętność, ogień. A dalej mamy kartę siły, czyli radość, łagodność, delikatność, wyrozumiałość, jasne i otwarte stawianie wszelkich spornych kwestii i takie też klarowne ich rozwiązywanie. Wrzesień niesie Wam też zapowiedź przyjemnego okresu w życiu. To możemy stwierdzić na podstawie trójki kielichów. Całej reszty oczywiście razem. Spełnienia w związkach, w nowych relacjach, wzajemne zauroczenie. Jednym słowem mnóstwo silnych, acz pozytywnych emocji i przy tym szansa na dobre zrozumienie siebie i swojej emocjonalności. Los, kochani, nie będzie szczędził Wam ułatwień w różnych sprawach, pod warunkiem, że będziecie otwarci i dostrzeżecie możliwości tam, gdzie inni będą widzieć trudności i problemy. I karty anielskie mówią również. Pierwsza po lewej: wznosisz się w tej chwili wysoko, co może przestraszyć innych. Jednak nie obniżaj swoich lotów. Wkrótce inni odważą się pójść za Twoim przykładem.
I druga z anielskich mówi o związku. Twoją najważniejszą relacją jest związek z samym sobą i z Bogiem, a wszystkie inne wyrastają właśnie z Niego. Chcąc przyciągnąć, uzdrowić lub zrównoważyć jakąś relację, zacznij związek ze swym kochającym Stwórcą. Gdy poczujesz się bezpieczny i kochany, twoje pozostałe związki rozkwitną. Więc jeśli u Was na horyzoncie pojawi się nowy obiekt uczuć, to będzie miał szansę się rozwijać tylko wtedy, kiedy Wy będziecie już ze sobą um, na tyle zgodni i na tyle kochający siebie, żeby umieć unieść związek z kimś innym, z kimś jeszcze. I tego, kochani, bardzo serdecznie Wam życzę. Pielęgnujcie to, co macie, to, czym żyjecie, każdą swoją codzienność i starajcie się widzieć trochę dalej i wypływać tam, gdzie spokojne wody. Pięknego września jeszcze raz, kochani. Dziękuję bardzo serdecznie za tą chwilę spotkania. Życzę Wam samych wspaniałości i do kolejnego spotkania przy kartach. Zapraszam.